Dzień dobry.
Ty nie umiesz normalnie dzień dobry powiedzieć?
<laughs> No mówię przecież.
Jeszcze raz. No normalnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy Was serdecznie na kanale Nasz Kawałek Podłogi. Próbuję męża przekonać, żeby on też coś tam tą kamerę trzymał w ręce i nagrywał.
Ręka mnie boli już.
No. Ciężko, ciężko. Zapraszamy Was na nowy odcinek. Tak czy siak trochę humoru nie zaszkodzi. Słuchajcie, jakie dzisiaj plany? Dzisiaj plany na gołębnik tak zwany, czyli u góry mały pokoik na strychu. W sumie tam go jeszcze nie ruszaliśmy, nie?
Tak.
Chcemy go opróżnić całkiem po to, żeby go rozebrać. Ty go chcesz rozbierać?
Tak.
W sensie jak rozbierać? Wszystkie dechy naokoło, czy jak?
Rozbierać, czyli rozbierać. Rozwalić całkowicie, zdemontować.
Mhm.
Ciasteczko?
Nie, dziękuję. A potem będziemy od dołu, czyli ten sam pokój, ale od dołu będziemy ściągać sufit. Tylko nie wiadomo, czy teraz, czy dopiero za następnym pobytem.
Za następnym pobytem.
Na pewno nie. No. Wszystko idzie, w sumie idzie szybko wszystko, tylko że nam brakuje trochę czasu, żeby tu przyjeżdżać, nie? Ale powolutku, damy radę. Moi drodzy, tu nie ma za dużo światła, ale ja tutaj tylko zabieram z tego naszego magazynku, zabieram tylko rękawiczki jakieś, bo idziemy do góry, żeby... Gdzieś mi się jedna rękawiczka zgubiła, no ale trudno. Trudno, ona była fajna, taka wiecie, na damską rękę. Mniejsza, mam drobne ręce i Będę musiała przywieźć jeszcze jedne, bo te drugie są takie duże. Ogromne. Tak, no. Rękawiczki mam. Idziemy do góry. Trzeba uważać na głowę, bo kurna, już sobie rozwaliłam głowę kilka razy o te niskie drzwi. Jak tu ciepło na tym strychu. Ale tu jest ciepło. Ale patrzcie, jak tu jest pusto pięknie. No. Puściutko. Dobra, idziemy. Kiedyś chyba ludzie byli strasznie mali. Nie? Czy kiedyś ludzie byli strasznie mali? No to wychodzi.
Chyba tak.
To.
Zajmij się tymi kloszami. Poznuś je ostrożnie na dół, żeby się nie pobiły.
Na dół. Mhm.
Zabezpiecz je. A ja tu te pierdoły wszystkie ogarnę. Weź to ode mnie, tam wrzuć, bo tu jest 5 razy lepszejsza.
Wiem, dlatego że przyniosłam jeszcze jedną. Jakby ci podeszła ta druga lepiej. To jest chyba kinkiet w ogóle. Wydaje mi się. Z takim starym kablem. Trochę tutaj ciemno, słuchajcie, ale no lepiej nie będzie. Taka szuflada drewniana. Z napisem 5. O, z napisem 5. Na pewno zachowamy.
Zegarek elektroniczny sport.
O, tutaj mamy takie mamy klosze zawinięte w gazetę. I zaraz zobaczymy, co to za gazeta, z kiedy. Kiedy gazeta? Bez daty.
Musi być na pewno. Czytaj się.
No tu jest urwana akurat data. Czekaj, czekaj, czekaj.
Gazeta Lubuska. Jesteśmy w Lubuskim, to jest Gazeta Lubuska.
Tu jest może data. Tu jest 2001.
No to jeszcze. Janek. Świeża.
To starsza od mojego syna.
O rok tylko. Nie starsza, młodsza.
Młodsza, no. A takie klosze pamiętam, bo były u mojej mamy w domu. W zasadzie to w moim domu z dzieciństwa.
Rodzinnym.
Tak, były takie. I to były kinkiety. Pewnie teraz ciężko dostać. Nie będziemy wyrzucać na pewno.
To my mamy aż 5 lat.
Taki, tu jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden taki. O. To nie wyciągaj.
Nie wyciągam, tylko patrzę.
Tak. To nie wyciągaj w takim razie. Właśnie górę od tej lampy. Na trzy klosze.
Nie kładź mi tego. Masz, ja ci będę podawał te. Tarara. Tarara.
A co to jest?
Stary karnisz.
A, to nie możemy go zniszczyć.
No to nie zniszcz. Made in...
On będzie fajny. Rzeczywiście, czekaj, ja go pokażę.
Kosa made in Poland. 90.
Wiecie, co to jest? To jest stary karnisz zrobiony z drewna.
Karnisz.
I to by mi się nadało, myślę, fajnie w kuchni. Na jakąś fajną firankę. Nie mówię, że wszystko, bo tutaj są stare żabki, to trzeba ściągnąć. Ale po wyczyszczeniu i pomalowaniu to ma 1,50 m. Można by użyć.
Ten zydelek potrzebujesz?
Nie.
Kosę. Odstaw mi tam kosę, nie wyrzucaj jej, bo ona będzie w moim garażu na ścianie wisiała. Na honorowym miejscu. Narządy.
No ale tu jest zaduch.
No jest, to
No ale tu jest zaduch. Gorąco.
Książka jakaś.
O czym?
Język angielski dla początkujących.
Aha.
Też. Kabel, kabelki. Pierdol.
Nie umiesz tam otworzyć bardziej okno?
Nie.
O, jakie ciężkie. Ale ciężkie. To by się jeszcze nadało do czegoś.
Do czego by się nadało? Co?
Na przykład do garażu?
Te okno?
No.
Jedynie do haźla na zewnątrz.
Ty jesteś cały jak haziel. No i teraz masz, to otwierałeś okno, czy było otwarte?
Ja otworzyłem. Dobra, idź tam, a ja ci będę podawał te gniazda.
Dziołcha, dawaj buziaka.
Bo ty możesz te gniazdka tutaj zostawić na strychu, tam z drugiej strony. Po co mamy je wynosić na dwór? Niech one sobie tam leżą na strychu. Przecież...
Ja będę cały strych zwalał.
No tak, ale zanim tam dojdziesz tam...
Wszystko. I będę przekładał.
Zanim tam dojdziesz tam na tamtą stronę, będzie wszystko na zewnątrz wnosił.
Tu je położę. Dawaj, dawaj.
Co ci mam jeszcze dać?
Gniazda.
Już nie ma, wszystko.
To wszystko, co luźne. Te deski,
Nic więcej nie ma.
skrzynie, deski, szuflady.
Się boję, że znowu zawadzę głową o te belki.
Nie trzeba było takiego domu kupować dla krasnoludków.
No tak, to prawda. To prawda, głowy nie widać. Czemu mi głowy nie widać? Czekaj, bo mi tu cały czas głowy nie widać. O co tu chodzi? No. To było do wywalenia, to nowoczesne.
Dawaj.
Teraz chodzę taka skulona, bo się boję, że w to walnę. Ja myślałam, że to jest wyżej, szczerze mówiąc.
Co?
Myślałam, że to jest wyżej. Wszystko.
Coś, żeby to pozgarniać na jedno miejsce.
Miotła.
I w coś. Nie, to się będzie kurzyć. Lepiej łopatą może, co?
Gdzie jest ta druga mała zmiotka?
No, gdzieś tam. Ty zabierałaś ją.
Małej zabierałam.
Zabierałaś.
Zobacz na półkach.
Nie ma.
No to wcięło.
Fatima. Była i nie ma.
Teraz gołębnik wygląda tak. Gniazda są usunięte.
Ściany przygotowane do rozbiórki. A tutaj korciło mnie, żeby zajrzeć pod tą podłogę, bo to jeszcze po niemiecka podłoga jest. No i co znalazłem? Kupę plew i polepa oryginalna. To wszystko. No to następnym razem będę miał co robić i rozwalać te ściany.